Zielone kopuły wśród pól pod Gogolinem nieopodal autostrady A cztery i linii kolejowej, a wewnątrz instalacji plątanina rur, kabli i wskaźników.
Znajdujemy się w maszynowni. Jest to całe takie serce układu sterującego i pompowego dla całego naszego obiektu.
Biogazownia w Gogolinie to zaawansowana instalacja, która wykorzystuje proces fermentacji do przekształcania odpadów organicznych. Obornik, gnojowica i inne podobne odpady z gospodarstw rolnych dzięki procesowi kogeneracji zamieniane są w energię elektryczną i ciepło.
Pozwala na przetworzenie od dwudziestu do czterdziestu tysięcy ton substratu rocznie. W zależności od miksu substratowego, jaki będzie tutaj dozowany na bieżąco w ciągu całego roku.
Efektem ubocznym procesu jest tak zwany poferment, naturalny nawóz bogaty w mikro i makroelementy, idealny dla rolników. Instalacja pod Gogolinem powstawała około roku.
Inwestycja rzędu trzydziestu milionów złotych, produkcja prądu osiem tysięcy czterysta megawattogodzin. Co to oznacza? Możemy zasilić teoretycznie trzy tysiące gospodarstw domowych w prąd.
Biogazownia przyczyni się do zwiększenia bezpieczeństwa energetycznego, podkreślają samorządowcy.
Taka instalacja, która powstała na terenie gminy Gogolin dla zabezpieczenia systemu energetycznego i gminy Gogolin jest potrzebna.
Biogazownia w Gogolinie to przykład, jak nowoczesne technologie mogą wspierać lokalny rozwój i zarazem chronić środowisko. Tomasz Zbyszewski, Kurier Opolski.